Witam serdecznie na kolejnym odcinku Poradnika Alienowanego. Nazywam się Jarosław Szynkarek. Kanał ten jest przeznaczony dla ojców, którym utrudniane są kontakty z dziećmi. Proszę o tym nie informować żadnych innych osób urzędowych. Nie są to materiały szkoleniowe dla nich i chciałbym, żeby pozostało dla tych osób ten kanał nieznany jak się najdłużej da. Dzisiaj chciałbym, żebyśmy omówili taką sytuację. Jest to dosyć często spotykana sytuacja, w której matka w dniu kontaktu po prostu bierze sobie zwolnienie lekarskie, no i przedstawia to zwolnienie lekarskie do sądu i po prostu jest, sabotuje kontakty przez to, że podstawia fikcyjne zwolnienia lekarskie. Przeważnie są to na dni kontaktu, na przykład sobota, niedziela. Jak sobie z tym radzić? Otóż yy, pro, przygotowałem tu dla Was, moim zdaniem to trzeba podejść do tego psychologicznie i przygotowałem dla Was taką proste pisemko do przychodni, w której lekarz wy... i zwykle dowiadujecie się o tym zwolnieniu, dlatego że jest jakaś dokumentacja sądowa albo w aktach sprawy czytacie w czytelni i jest po prostu zaświadczenie od lekarza, które jakby jest przez sąd uznawane jako anulowanie kontaktów. Matka oczywiście w żadnym wypadku nie proponuje terminu zamiennego i bierze zwolnienia, zwykle są elektroniczne, i ona bierze zwolnienie papierowe, żeby przedstawić je w dokumentacji sądowej. Tak? Jest to typowa charakterystyka takich zwolnień, które sabotują prawomocne orzeczenie sądu w zakresie kontaktów. I ja bym proponował, ja stosowałem coś takiego, że pisałem takie pisma, które mają wy-, głęboki wydźwięk psychologiczny i chciałbym wytłumaczyć, jak to pismo należy skonstruować i jak to pi-, pismo działa po prostu po wrzuceniu do, do przychodni. Tutaj przejdziemy do planszy. Prośba, więc piszemy prośbę do przychodni, w której lekarz wypisuje te zwolnienia. Oczywiście pełne dane są nam znane przychodni i tego lekarza, ale nie musimy tych danych wszystkich podawać. No i standardowo pismo wygląda tak, że Dąbrowa, data, kiedy to pismo żeśmy zrobili, powinno to być w skrajnie lewej stronie. Lewy górny róg to Jan Kowalski i piszecie ojciec dziecka, ulica Kwiatowa taka, Dąbrowa, żeby mogli do was pismo wysłać, nie? I na środku to powinno być tutaj przychodnia lekarska jakaś, nazwa przychodni, ulica Lipowa, czy coś Dąbrowa jakaś tam, nie? I prośba. Proszę o podanie danych lekarza rodzinnego mego syna Jan Kowalski, numer PESEL taki, taki. Oni sobie w systemie mogą łatwo znaleźć lub po prostu w kartotece jest papierowa kartoteka, znajdą to, twojego syna, twoje dziecko sobie z łatwością. I proszę o podanie danych lekarza rodzinnego mego syna Jan Kowalski, czyli który lekarz wypisuje. Ty masz te dane, ale to nie chodzi, nie chodzi o to, żeby im podawać. Zaraz omówię, jak to działa. Jakiemu oddziałowi N F Z podlega przychodnia? Oho, to już jest taka czerwona flaga, im się zapala, bo N F Z ma w umowach prawo do kontroli, czy tam nie ma jakichś przekrętów. Uzasadnienie. Wnioskowanie o kontrolę, czy lekarz wypisuje fikcyjne zwolnienia celem sabotowania prawomocnego orzeczenia sądu w zakresie kontaktu z dzieckiem.
Czyli wracając, data, ojciec, dane ojca, żeby mogli wysłać pocztę, przychodnia, prośba, proszę o podanie danych lekarza rodzinnego Jan Kowalski, numer PESEL, jakiemu oddziałowi N F Z polega przychodnia, uzasadnienie, wnioskowanie o kontrolę, czy lekarz wypisuje fikcyjne zwolnienia celem sabotowania prawomocnego orzeczenia sądu w zakresie kontaktu z dzieckiem, podpis nieczytelny. Podpis nieczytelny lub czytelny. Działa to następująco. Trafia ta prośba gdzieś na biurko do jakiejś pani sekretarki. Pani sekretarka widzi, że to jest do przychodni. Tu trzeba napisać jakieś pismo, więc idzie do samego dyrektora przychodni i dyrektor patrzy tu na te dane, nie wie, który lekarz to zrobił i prosi panią, która tam jest na tym helpdesku, tam gdzie ma te papiery, gdzie ma te przebiegi chorób, te akta całe, żeby wy, wyszukał nazwisko Jaś Kowalski, numer PESEL taki i taki, jak tu jest. Po czym przegląda sobie te dane i widzi, że cyklicznie na przykład co dwa tygodnie są wypisywane zwolnienia, na przykład cyklicznie to już wystarczą trzy zwolnienia na dwa dni i to są dni weekendowe, więc generalnie od razu widzi, że co dwa tygodnie wszyscy wiedzą, że mniej więcej ojcowie się spotykają co dwa tygodnie i są to zwolnienia typowo wypisywane pod yy, sabotowanie kontaktów z dzieckiem. I ten szef przychodni, który jest tam, no ten dyrektor, nie wiem jak to się nazywa, szef, dyrektor przychodni lekarskiej jakiejś, po prostu wzywa lekarza na dywanik i sytuacja jest następująca. Jeżeli złożysz wniosek o kontrolę do N F Z, to kontrola musi zostać zrealizowana. I taką, kto mi mówił, jeden z przedsiębiorców, taką fatalną cechą wszystkich kontroli z urzędów jest tak, że generalnie powinni wysłać jakiegoś człowieka, żebyś skontrolował tą sytuację, czyli żeby zajrzał do tych akt, żeby osobiście poszedł i zajrzał do tych akt i zobaczył, czy to jest, czy to jest zasadne, czy jest niezasadne. I teraz tak, jeżeli jest to niezasadne, to koszty kontroli podnosi N F Z, czyli również i koszty dojazdu, a oni lubią, nie lubią dojeżdżać C P K S-em, tylko lubią sobie wziąć kilometrówkę. I na przykład N F Z ode mnie to jest około czterdziestu paru kilometrów, pięćdziesiąt, to jest sto kilometrów, to jest sto złotych. I teraz jeżeli kontrola wyjdzie pomyślnie, czyli nic nie znajdą, wszystko jest ok, to płaci N F Z stówkę za dojazd. A jeżeli znajdą jakiekolwiek problemy, czy coś tu w ogóle znajdą innego, co jest nieprawidłowości jakieś, to wlepiają jakiś malutki mandacik, pięćdziesiąt sto złotych, ale dopisują też koszty wykonania tej kontroli, czyli kosztu, koszty dojazdu zwykle, które się odbywają prywatnym samochodem. Tak? I w ten sposób, tym prostym pismem uruchamiasz dyrektora tego, tej przychodni, żeby się zajął lekarzem i wytłumaczył mu, że on nie chce tu przyjmować żadnej kontroli i nie chce tu płacić dwieście złotych, bo przyjęcie kontroli to jest tak, że Oni przyjeżdżają, mają ileś nastawionych kontroli i ty musisz przerwać wszelkie czynności i się nimi zająć. Jeżeli nie, to dostajesz karę, więc generalnie muszę przyjąć, dać kawę, tamten sobie spojrzy te twoje akta tej lekarki, już one są podejrzane może, ale żeby po prostu pokryć sobie koszty dojazdu, bo nie chcą dojeżdżać P K S-em najtańszym, tylko swoim zwykle samochodem i to jeszcze z tego, co słyszałem, to na przykład biorą sobie tak, że załatwiają jeszcze przy okazji jakieś sprawy, że na przykład tam jest jakiś sklep fajny, jakiś rzemieślnik, jakieś coś, może tam jest rodzina, przy okazji tego wyjazdu sobie załatwiają tak te rzeczy i tak jakby dzielą te wyjazdy, może być tak, że oni sobie tak dzielą, więc on musi wlepić jakąś karę temu dyrektorowi. No i dyrektor stosuje lewar na lekarza i lekarz po prostu zniechęca się do wypisywania tych orzeczeń lekarskich. Niestety powiem wam tak, że alienatorka wymyśli coś innego, po prostu to jest tylko taka podkładka, jedna z wielu podkładek, może będzie robić inną podkładkę, ale tak, odpowiedź z przychodni cię w ogóle nie interesuje, nawet ja bym tego nie otwierał, bo nie ma sensu najmniejszego. Nawypisują ci pewnie jakiś bzdur, generalnie chodzi o to, czego oni nie opiszą, co się tam będzie działo i że będzie presja na lekarkę, żeby ona się nie podkładała i nie ściągała na głowę dyrektorowi kontroli. I taki będzie finał. I przeważnie jest to działająca metoda. Przy czym nie nastawiaj się na jakiś wielki sukces, bo po prostu alienatorka będzie szukała teraz kolejnego psychologa i jak wylądują papiery w sądzie, no to wtedy się zastanowisz. Ja na przykład pisałem coś takiego, że ze względu na to, że po terapii psychologicznej w takim i takim w waszym, w waszej placówce dziecko zaczęło odmawiać kontaktów, w związku z tym na podstawie przysługujących mi praw rodzicielskich nie zezwalam na dalszą terapię dziecka w waszym ośrodku ze względu na szkodliwość tej terapii dla kontaktów z dzieckiem. Pozdrawiam Was serdecznie i życzę miłego dnia. Zapraszam na kolejne odcinki.